Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając mu pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która 12 lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Mówiła bowiem sobie, żebym choć dotknęła jego płaszcza, będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkowy, rzekł: Odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie. Gdy pojawia się Jezus, dzieją się cuda, znaki, uzdrowienia, przychodzi nadzieja do serc ludzi, przychodzi słowo, które ma sens i które się spełnia. I bracia i siostry, w tym kontekście możemy czytać Stary Testament, czyli to, co było przeczytane w pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju. Bo patriarcha Jakub śnił o drabinie do nieba, po której schodzą i wchodzą aniołowie, czyli o miejscu, gdzie jest obecny Bóg. I gdy czytamy Ewangelię, widzimy te cuda, te znaki, to co jest tym miejscem obecności Boga? Czy jest jakaś świątynia, jak ta, którą obiecał zbudować patriarcha Jakub? Czy jest to jakiś znak, jakiś totem, jakaś przestrzeń sakralna? Tam w Betel? No nie, moi drodzy, nie chodzi o takie miejsce, ponieważ patriarcha Jakub, on śnił już wtedy, prorokował na temat Jezusa Chrystusa. To Jezus Chrystus jest drabiną do nieba, po której miłość Boża zstępuje i wstępuje. To On jest jedyną pewną drogą zbawienia, drogą nadziei dla nas.
Dlatego zachęcam, otwierajmy Stary Testament i szukajmy tak zwanych tropów, czyli tych przestrzeni, gdzie możemy odkryć, gdzie możemy zrozumieć je dopiero wtedy, gdy zobaczymy osobę Jezusa Chrystusa. I prośmy też w naszych modlitwach dobrego Boga, by nasi bracia Żydzi otworzyli oczy i odkryli, że cały Stary Testament mówi o Jezusie, żeby wyznali wiarę, że On jest jedynym Panem, Zbawicielem, jedyną drogą do nieba.